Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Miigao i w tym filmiku powiem wam, za co możecie dostać bana w sezonie 10. Na samym wstępie chciałbym was zaprosić na mojego Instagrama, gdzie pokazałem twarz oraz na wszystkie konkursy, które wyświetlają wam się teraz na ekranie. Nie zapomnijcie również zasubskrybować mojego kanału oraz zostawić łapeczkę w górę pod tym materiałem. Już jakiś czas temu na moim kanale powstał taki film, ale niestety przez YouTube musiał on zostać usunięty. Dlatego też nagrywam dla was nowy odcinek na ten temat. A więc pierwszą rzeczą, za którą możecie otrzymać bana w sezonie 10 są cheaty. Różne cheaty w grach komputerowych są bardzo często spotykane oraz bardzo popularne. Na pewno nie jeden z was kiedyś spotkał osobę, która używa wspomagaczy. Najpopularniejsze gry, w których używane są cheaty, to Minecraft oraz CSGO. W Fortnite już coraz rzadziej możemy spotkać takiego typu osoby. Jednak do tej pory możemy spotkać osoby, które używają różnego typu wspomagaczy. W tle możecie zobaczyć kilka fragmentów. Jak mogliście zauważyć, cheaterzy w Fortnite są naprawdę niemożliwi. Za używanie różnego typu wspomagaczy w Fortnite możecie otrzymać permanentnego bana na swoje konto. Ja na szczęście nigdy nie spotkałem osoby, która używa cheatów w Fortnite. A wy spotkaliście cheaterów w Fortnite? Dajcie znać na dole, a przypnę wam serducho. Drugą rzeczą, za którą możecie otrzymać bana w Fortnite, jest griefing. Griefing to po prostu trollowanie gier innym. W Fortnite jest kilka sposobów na griefowanie gier. Jednym ze sposobów jest zrzucanie innych z high grounda lub po prostu zrzucanie impulsem. Sami zobaczcie, jak to mniej więcej wygląda. Tak, dokładnie, za takie rzeczy w Fortnite możecie otrzymać bana na swoje konto. Epic Games po prostu nie chce, żeby gracze cierpieli przez innych. Wystarczy, że osoba, która została przez was strollowana, was zgłosi poprzez menu w grze. Po kilku dniach możecie spodziewać się bana na swoim koncie. Trzecim sposobem na bana w Fortnite jest używanie różnych skin changerów do Fortnite. Chodzi tutaj o różne aplikacje, które umożliwiają wam zmianę danej skórki. Aktualnie w internecie znajduje się pełno różnych takich stron oraz poradników na platformie YouTube. Sama aplikacja umożliwia wam zmianę każdej skórki, którą macie w szafce, na inną, którą chcecie. Dodatkowo skórkę widzisz tylko ty, a cała reszta osób widzi normalnego skina. Za takie coś Epic Games również może was wynagrodzić banem na swoje konto.
Oraz ostatnim sposobem na zdobycie bana w sezonie 10 jest używanie robota we dwójkę na solo. Tak dokładnie, Epic Games dodało dwuosobowego robota na solo, za którego możecie otrzymać bana. Wystarczy, że za długo będziecie siedzieć z przeciwnikiem w jednym robocie. Dlatego też zaraz po wejściu do robota, gdy siedzi w nim przeciwnik, dokonajcie destrukcji. Będziecie mieli wtedy pewność, że osoba trzecia nie zgłosi was i nie otrzymacie bana. Jest to trochę śmieszne, ale niestety prawdziwe. Ja na szczęście nigdy nie zrobiłem czegoś, za co mógłbym dostać bana w Fortnite. A wy zrobiliście coś, za co mogliście dostać bana? Dajcie znać na dole, przypnę wam serducho. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to nie zapomnij wpisać mojego unikalnego kodu Miigao w sklepie Fortnite. Nie zapomnijcie również wpaść na mojego Instagrama, do którego znajdziecie link w opisie. A jeżeli ten materiał ci się spodobał, to zostaw pod nim łapeczkę w górę. Ja już się z wami będę żegnał. Mam nadzieję, że mój film ci się spodobał. Nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Yo!